I am thrilled to bring out a beloved member of the Star Wars family. Music swells.
The Senate will decide their fate.
I am the Senate.
Not yet.
Hej, hej. Porozmawiajmy sobie troszkę o serialu o Kenobim. Wiemy, że taki serial powstaje. Potwierdzono nam, że podobno wszystkie odcinki już są rozpisane, w sensie już mają swoje scenariusze. Nawet Kathleen Kennedy to potwierdziła. Oczywiście w serialu ma się pojawić Ewan McGregor, który też potwierdza i jest bardzo wzruszony tym, że już nie musi kłamać, kiedy pytają go o potencjalny powrót do roli Obi-Wana Kenobiego i już może otwarcie mówić, że w serialu wystąpi. Serial planowany oczywiście był na Disney+, na usługę VOD od Disneya i oczywiście planowany był na mniej więcej 6 odcinków. To miał być taki mini serial. No i oczywiście miał opowiadać o pewnych wydarzeniach z życia naszego mistrza Jedi z czasów, kiedy ten ukrywał się na Tatooine, czyli z czasów te 19 lat między epizodem trzecim a epizodem czwartym. No i oczywiście mamy pewne nowe informacje, trochę nowych ploteczek na ten temat, ale zanim do tego przejdziemy, zapraszam Was oczywiście na Instagrama Biblioteki Ossus, zapraszam Was również do zostawienia subika na tym kanale. Koniecznie, koniecznie zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów na kanale Biblioteki Ossus, a tych, jak widzicie, pojawia się całkiem sporo i widzę, że lubicie je oglądać, co mnie mega cieszy. Okej, serial o Obi-Wanie podobno ma pewne problemy. Najpierw oczywiście uderzyła nas plotka, że prace są wstrzymane. Podobno jest problem ze scenariuszami, to znaczy Kathleen Kennedy nie spodobały się rozpisane scenariusze dwóch odcinków, bo tyle miało być gotowe, czyli oznacza to, że na poprzednio jak było ten event bodajże D23, czyli taki event disneyowy, wewnętrzny event, no to twierdząc, że wszystkie odcinki są już rozpisane, no to co, Kathleen Kennedy ściemniała, jak podobno teraz są dwa, które się nie spodobały, no ale Ewan McGregor nawet włączył się do tej dyskusji i zdementował te plotki, że serial wcale nie został skasowany, że powstaje. To by było tak na marginesie dosyć dziwne, bo podejrzewam odzew, jaki dostał Lucasfilm i Disney po ogłoszeniu tego serialu był bardzo pozytywny, bo wszystkim fanom się mega spodobała ta informacja, czy ta zapowiedź tego serialu i bardzo się z niej ucieszyli. Ewan McGregor zdementował plotki, natomiast potwierdził, że rzeczywiście coś jest na rzeczy I że produkcja tego serialu się troszeczkę przesunie, to znaczy zdjęcia nie ruszą w wakacje 2020 roku, tylko w styczniu 2021, czyli serial jakby opóźnia się o mniej więcej pół roku. No i jakby informacja jest taka, że właśnie te scenariusze dwóch odcinków się za bardzo nie spodobały Kathleen Kennedy i te scenariusze napisał Hossein Amini. Nie wiem, czy ja tutaj dobrze wypowiadam to jego imię, w każdym razie no tak mi się wydaje, że to jest Hossein Amini. I Kathleen Kennedy poinformowała, że da scenarzystom czy scenarzyście jeszcze trochę czasu na, że tak powiem, dopracowanie tego scenariusza i przepisanie go, czy tam dopisanie pewnych scen. Gdzieś tam w międzyczasie pojawiła się również informacja, że ten serial w tym zarysie pierwotnym za bardzo troszkę przypominał Mandalorianina, to znaczy, wiecie, jakieś planety zewnętrznych rubieży, tak, jakiś lokalni watażkowie, być może imperialni watażkowie. No i ludzie mogliby też troszkę nie złapać tego, że jeden serial dzieje się chwileczkę po epizodzie trzecim, drugi serial dzieje się tam parę lat po epizodzie szóstym, mówię o Mandalorianinie. No i jakoś tam ten designersko podobnie to wyglądało. Także chodzi o to, żeby też troszkę przepisać ten serial, żeby nie wyglądały te seriale zbyt podobnie. No i słuchajcie, chwilę później, bo to jest, okazało się, że gorący temat, w związku z tym wiele serwisów zaczęło donosić jakieś tam dodatkowe informacje na temat tego serialu o Obi-Wanie, no bo pewnie stwierdzili, że się temat klika, więc będą nad tym pracować. Podobno Dave Filoni i Christopher Yost, czyli panowie, którzy stworzyli scenariusze, czy część scenariuszy do Mandalorianina, mają pomóc w tworzeniu scenariuszy do serialu o Obi-Wanie. Serial Mandalorianin się przyjął i to przyjął się bardzo pozytywnie, bardzo był oklaskiwany przez fanów. W związku z tym powierzenie prac nad scenariuszami do kolejnego serialu live action, serialu na temat Mistrza Jedi, jest jak najbardziej na miejscu. Z informacji wynika, że nie zmieniono jak do tej pory planowanego reżysera, dokładniej rzecz ujmując reżyserki serialu o Kenobim, czyli Deborah Chow, która notabene też wyreżyserowała jakieś tam chyba jeden czy dwa odcinki Mandalorianina i z tego co pamiętam, to te odcinki wyreżyserowane przez Deborę były jednymi z lepszych odcinków w Mandalorianinie, więc jakby jak najbardziej tutaj na plus. Wszystko się składa coraz lepiej. Natomiast no oczywiście pozostaje pytanie, jak bardzo i czy w ogóle nam się ten serial, ten miniserial opóźni, bo jeszcze w międzyczasie pojawiła się informacja, że podobno serial o Obi-Wanie miałby zostać zredukowany z 6 planowanych odcinków do 4. Nie wiem, czy to oznacza skrócenie fabuły, czy to oznacza po prostu, że odcinki będą, nie wiem, dłuższe, bo też bywają na przykład w telewizji seriale, bodajże Sherlock taki jest, jeśli ja dobrze pamiętam. Tak, chyba tak, gdzie jeden odcinek serialu nie trwa 40 minut czy pół godziny, Tylko trwa 1,5 godziny, więc jakby jak najbardziej. Mam nadzieję, że dostaniemy dużo Obi-Wana i dużo serialu o Obi-Wanie, bo Ewan McGregor jest świetny i naprawdę zasługuje na to, żeby rozbudować sobą, że tak powiem, postać Obi-Wana. Na to myślę i ja czekam i wszyscy fani czekają. I oczywiście wy też dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na serial o Obi-Wanie, co chcielibyście w nim zobaczyć, czy chcielibyście zobaczyć ludzi pustyni, czy chcielibyście zobaczyć Tatooine, czy chcielibyście zobaczyć kantynę w Mos Eisley i czy chcielibyście zobaczyć na przykład Jabbę albo wujka Owena. Być może również w serialu pojawiłby się mały Luke Skywalker, bo pojawiła się taka plotka, że jest poszukiwany chłopak, być może do roli młodego Luke'a Skywalkera, tego nie wiadomo. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć. Ja już nie mogę się doczekać pierwszych informacji z planu serialu o Obi-Wanie Kenobim, bo oczywiście bardzo chcę je wam przekazać i z wami je omówić. Komentarze są do waszej dyspozycji. Uśmiechajcie się często. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa, pa.